Pozamykany czas w półkolach. Czystych, czystych filiżanek w spodkach. A obok tyle i biją dzwony. Odkopię wszystkie, odkopię wszystkie klucze jutro. Poczekaj chwilę.
Niespodzianka! Gratuluję. Opity sukces gwarantuje następny. Mogę?
Rękami szuka cię w miejscu, w którym kiedyś stałeś, ustami łapiąc powietrze, które ożyło w twoich płucach. Mój kochany, nawet nie wiesz, jak trudno szukać tam, gdzie nic nie ma.
Magda? Jaki to jest wiersz? Jak ci się podobał?
Jak dla mnie wiersz jest poprawny, dobrze się go słuchało. Wiemy też, że Agnieszka jest nieszczęśliwie zakochana. No i myślę, że to na tyle.
Dobrze. Ktoś jeszcze? Julka?
Mówisz nie tylko o miłości. Jesteś samotna. Przyczyna jest taka, jak powiedziała wcześniej Magda, czyli banalna, mężczyzna.
Jula, teraz ty?
A we mnie ogrody, zasiane równo ognie, kwitnące szeptem karuzelami dni. To morze szumi pod fragmentami muszli.
Kto teraz?
Musiałbym przeczytać 3 razy, żeby zrozumieć. Julia bawi się słowem, jednak trochę przesadnie.
Magda?
Jak dla mnie wiersz jest jak najbardziej czytelny. Słowa to morze szumi pod fragmentami muszli obrazują to, co zostało już wcześniej powiedziane. Mowa tutaj o niespokojnym duchu, o głębokich pokładach energii drzemiących gdzieś w głębi, uspokajanych na siłę. Jest to dla mnie proste. Julia, wiesz, powinniśmy zaskoczyć czytelnika. Owszem, krótki wiersz nie usypia, jednak krótki nie znaczy dobry. Każdy temat użyty zbyt często przez autora wydaje się skończony lub jest po prostu nudny, wiesz?
Moim zdaniem ten wiersz jest dojrzały i to jest bardzo dobry warsztat. Kto następny? Robert?
Kamień moim echem, w szklankach chłodną wodą, niepokojący.
Właśnie oni nie kładą na to nacisku zbyt dużego. Główny nacisk jest na...
Panowie, panowie, bo chyba widzę, musicie chyba opracowywać jakiś następny temat.
Oni tak mają.
Nie.
A druga strategia jest to proces określania długookresowych celów i zamierzeń organizacji, wyboru kierunków działania oraz alokacji zasobów niezbędnych do osiągnięcia tych celów.
Ja może tutaj przerwę chwilę, ponieważ jeżeli my <clears throat> piszemy jakikolwiek projekt czy program, zawsze musimy się oprzeć na jakichś strategiach. Ja może mówię bardziej o projektach unijnych, bo dalej co pan ma? Jaki? Tak, zarządzanie. Musimy się oprzeć na jakichś strategiach, czyli załóżmy, że chciałabym napisać